Widzimy tu na filmie dwa rumaki, konkretnie dwie Hondy sto dwadzieścia pięć C B F, które są gotowe do podróży. Zostały zamontowane do nich uchwyty na kufry boczne, kufer centralny, szyba z przodu. Też został zamontowany uchwyt na telefon, żeby też korzystać z nawigacji. Są to dwie siostry Hondy, można by było tak powiedzieć, w barwach narodowych Polski, biała i czerwona, tylko na terenie Niemiec, ale chcą jeździć też i po Polsce. Tak się prezentują bez kufrów bocznych. Zaraz zamontuję kufry boczne. I teraz tak wyglądają te dwa fajne motocykle po zamontowaniu kufrów. Były, są zamontowane też gomole. Po co? Jakby ktoś chciał skorzystać z, z kamerki, to może przymocować, ale przede wszystkim dla mnie jest bardzo ważne, żeby mogły one służyć do tego, żeby przyczepce były, do czego było przypiąć pasy. Tak to wygląda. Z tyłu dosyć fajnie, tylko że przy tym motocyklu akurat ta opona tutaj trochę jest wąska, ale sam motocykl sto dwadzieścia kilo waży, na taką wyprawę solo bardzo fajny, nie ma problemu. Jest tak wyposażony praktycznie we wszystko, co już mo- może być. Bo ma i szybkę, gomole, wszystkie kufry. Przygotowany jest do, do takiej małej turystyki. Ale jeszcze, żeby było wszystko zapełnione i żebyśmy niczego nie zapomnieli zabrać, to jeszcze do tego mamy torby. Już za chwilę powracam i pokażę Wam, jak będzie wyglądało to z torbami. I tak wygląda z torbami dodatkowymi. Z tyłu tam w tych torbach namiot, śpiwór, takie, które do biwakowania rzeczy, które są potrzebne. Miejsca z tyłu jeszcze dużo jest, właściwie to z przodu do siedzenia. Bardzo fajnie wyposażony już ten motocykl.
Mieliśmy jechać w trasę, ale nie zawsze chce się to, co się chce.